Znowu chwila, a ujrzycie mnie. Te słowa Jezusa z dzisiejszej Ewangelii wręcz zmuszają mnie, żeby przypomnieć wam postać świętej Tereski od Dzieciątka Jezus. Święta Teresa z Lisieux bardzo zachęcała, żeby w życiu teraźniejszym skupiać się na tym, co jest teraz. Nie na wczoraj, nie na tym, co przyjdzie, ale na teraz. Zawsze ruszała mnie jej modlitwa. Ona mówiła: dziś strzeż mnie, dziś broń mnie, dziś tylko, o Panie. Przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Mówiła dalej: me życie jest cieniem, me życie jest chwilką, co ciągle ucieka i ginie. By kochać Cię, Panie, tę chwilę mam tylko, ten dzień dzisiejszy jedynie. I dalej: o jutro się modlić nie jestem ja w stanie, choć nie wiem, jak życie popłynie. Dziś strzeż mnie, dziś broń mnie, dziś tylko, o Panie, przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Gdy myślę o jutrze, przejmuje mnie trwoga. Tak smutno na łez tej dolinie, lecz próby ja pragnę i cierpieć dla Boga przez dzień ten dzisiejszy jedynie. Przy sercu Twym blisko nie smucę się znojem, ni walką, ni trudem, to minie. Ach, weź mnie, o Jezu, i w sercu skryj Twoim, na dzień ten dzisiejszy jedynie. Ach, skończy się wkrótce to moje wygnanie, wiecznego blask zalśni mi słońca i śpiewać Ci będę na wieki, o Panie, to dzisiaj bez kresu i końca. Wskazywała, że godzina śmierci to misterium, misterium przejścia z życia doczesnego do wiecznego, to chwila spotkania z Bogiem twarzą w twarz. Wszyscy kiedyś doświadczymy rozłączenia duszy od ciała, ponieważ wszyscy poddani jesteśmy skutkom grzechu pierworodnego i nawet Jezus, przyjmując ludzką naturę, przyjął śmierć, która dotyka każdego człowieka. I pomimo, że Jezus przygotował nam miejsce w niebie, to ona wskazywała, że często kojarzy nam się to z trwogą i cierpieniem, niepewnością, wątpliwościami w sercu, że wielu z nas doświadcza takiego naturalnego lęku przed tym, co ostateczne, nieuniknione. Co ciekawe, to od dziecka już miała tak, że tęskniła za niebem i w zasadzie ciekawe było właśnie to, że jako mała dziewczynka życzyła swoim bliskim śmierci, wiedząc, że w ten sposób będą z Bogiem w niebie. Zachęcam, zapoznaj się z jej nauką o prostocie, pokorze, maleńkości oraz promowanej przez nią postawie ufności. Ufności, która jest odpowiedzią na wszelkiego rodzaju niepewności dotyczące życia wiecznego. Tak wiele pięknych rzeczy można by powiedzieć, ale może uda mi się przeczytać chociaż jej list do księdza Boyle. Chciałabym Ci powiedzieć, mój drogi braciszku, tysięczne rzeczy, które rozumiem, stojąc na progu wieczności. Nie umieram jednak, wstępuję w życie, a wszystko, czego nie mogę Ci powiedzieć tutaj, dam Ci zrozumieć. Z wysokości niebios, z Bogiem, braciszku, módl się. Niech Tobie Pan błogosławi.